Witam. Nazywam się Ania. Ania Dzugala. Urodziłam się w Wałbrzychu. Przez bardzo długi okres czasu tam mieszkałam. W wieku dwudziestu lat wyjechałam do Wielkiej Brytanii, gdzie zostało moje życie zupełnie zmienione. Nie tylko przez pracę, którą wykonywałam, ale również przez kogoś bardzo specjalnego, kogo poznałam. Do tej pory wszystko, co robiłam w moim życiu, wiązało się ze mną. Było to tylko o mnie i na mój temat. Popełniłam bardzo wiele błędów. Cały mój czas bycia w Polsce był jednym wielkim wyzwaniem. Nie potrafiłam zrozumieć moich rodziców, moi rodzice nie potrafili zrozumieć mnie. To doprowadziło do tego, że alkohol był nie tylko rozrywką, ale też sposobem życia. Alkohol był czymś, co prowadziło mnie przez dzień i pozwalało zasnąć w nocy. Poprzez szkołę podstawową i liceum udało mi się jakoś prześliznąć, nawet z dobrymi wynikami, ale brakowało mi sensu w życiu, brakowało mi celu, brakowało mi wszystkiego. Nie rozumiałam, jaki czynnik jest najważniejszy w tym, żeby żyć godniej i być dobrą osobą. Przemieszczałam się z miejsca na miejsce. Kiedy przyjechałam do Anglii, poznałam osobę, z którą mam obecnie dwójkę dzieci. Cały nasz związek był zbudowany na braku zrozumienia i alkoholu. Popełniliśmy obydwoje wiele błędów, a sposób, w który się rozstaliśmy, był jednym z bardziej nieprzyjemnych, jaki można sobie wyobrazić. Trafiłam do domu matki i dziecka z dwójką dzieci w Wielkiej Brytanii, kiedy rodzic nie spełnia odpowiedzialności rodzicielskich nad dziećmi, dzieci są przekazywane służbom socjalnym. To groziło również mi. Dla mnie był ważniejszy alkohol, żeby zapomnieć, żeby uzmysłowić sobie coś innego niż to, kim jestem. Kiedy przyjechałam do Anglii, życie okazało się zupełnie innym niż to, co do tej pory miałam. Tutaj mogłam sama decydować o sobie, ale popełnione błędy były bardziej widoczne. Byłam jeszcze bardziej połamana, jeszcze bardziej zniszczona. Mieszkając w domu dla matki i dziecka, mając dwoje dzieci, będąc zupełnie sama, odrzucona, niczyja, bez rodziców, w obcym kraju, bez przyjaciół. Alkohol był mottem przewodnim wszystkiego, co robiłam.
To był powód, dla którego wstawałam i powód, dla którego żyłam. Niestety nie moje dzieci, ale zupełnie coś innego stało się priorytetem. Dopóki nie poznałam kogoś <laughs> bardzo specjalnego. Byłam głodna, nie miałam co jeść, nie miałam nic dla dzieci i poszłam do organizacji, która zajmuje się rozdawaniem żywności w Wielkiej Brytanii. Jest to Food Bank. Food Bank we Frontline Church. I tam poznałam Estelle. I Estelle powiedziała mi coś cudownego. Powiedziała mi, wiesz, Bóg cię kocha. Jezus chce być z tobą. Zupełnie nie wiedziałam, o czym ona mówi do mnie. Zajęło mi rok, żeby w pełni, w pełni zaakceptować to, że ktoś może kochać mnie taką, jaką jestem. Że komuś może naprawdę zależeć na tym, co ja robię ze swoim życiem. Że jest ktoś, kto chce zobaczyć mnie obok siebie. I tym kimś jest Jezus. On umarł na krzyżu za to, żeby moje grzechy zostały wybaczone. Ja mam bardzo wiele sobie do zarzucenia. Bardzo wiele. Ale kiedy wstaję rano i patrzę na twarz moich dzieci, wiem, że dostałam niesamowity dar. Teraz jestem w związku małżeńskim, wspaniałym mężczyzną. Dzięki Alanowi przestałam pić, bo powiedział do mnie, że nie jest to rzecz, na którą ja zasługuję. Powiedział albo alkohol, albo idziemy razem. Ja wybrałam mojego męża. Mamy wspaniałe dziecko. I teraz potrafię słyszeć głos Boga bardzo wyraźnie. Dzięki temu, co zbudowaliśmy razem, pobłogosławił nas wspaniale, łącząc nas z polskim kościołem, który przyjechał z Bydgoszczy do Anglii. Ja tutaj jestem już siedemnaście lat. To jest mój kraj. Kościół Frontline otworzył drzwi nie tylko dla mnie, ale również dla moich braci i siostry, którzy przyjechali z Polski w poszukiwaniu nie tylko Jezusa, ale też innych, tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co Bóg potrafi zrobić. Każdego kocha Bóg tak samo. Każdy jest w oczach Jezusa Chrystusa tak samo warty. Łaska boska jest czymś najwspanialszym na świecie. Nie ma lepszego daru niż ten, który Jezus daje nam codziennie. Wystarczy tylko sięgnąć i powiedzieć, jestem gotowy to przyjąć. Jestem gotowy odłożyć wszystko, co robiłem źle w moim życiu i iść tą drogą, którą Bóg mi wyznaczył. I uwierz mi, to jest najważniejsza i najprostsza rzecz na świecie.
Oddaj wszystko, co masz, zaufaj Bogu, a On w zamian da ci życie, jakiego nie mógłbyś sobie sam wymarzyć. Jezus Chrystus jest wszystkim. Kiedy Go poznałam, moje życie się odmieniło. I proszę, nie myśl, że to było tak, jak magiczna różdżka, bo to nie na tym polega. U mnie to była praca, to było zrozumienie, czytanie Słowa Bożego, to była rozmowa z innymi, zrozumienie swoich własnych błędów i słuchanie tego, co Bóg do mnie mówi. Kiedy zrozumiałam, jak ważną jestem osobą w życiu, której Bóg dał tak ogromną szansę, po raz pierwszy przestałam płakać, jak się moje urodziny rozpoczynały. Trzy lata temu po raz pierwszy potrafiłam się cieszyć, że żyję. Od trzech lat ani razu w mojej głowie nie ma myśli samobójczej. Nie chcę przestać żyć. Ale to było możliwe tylko dlatego, że zrozumiałam, jak ważne jest moje życie dla Boga. Bóg chce, żebym tu była. Mam misję do wykonania, tak jak każdy z nas. Moją misją jest powiedzenie prawdy o tym, kim jest Jezus Chrystus. Po to, aby każdy, kto słyszy to, co mówię i moje świadectwo, wiedział, że jeśli Jezus potrafi zmienić osobę, dla której alkohol jest ważniejszy niż dzieci, w kogoś, kto kocha swoje dzieci bardziej niż swoje własne życie, Jezus Chrystus może zmienić każdego. I to jest moja wiadomość dla wszystkich.